Jak się pan zdecyduje na kredyt, to wyjdzie około dwa tysiące złotych miesięcznie.
Nie no, mm, muszę uzbierać. Albo pożyczę od mamy. Mama zawsze mówiła, żebym nie brał kredytów, bo zostanę z nimi na całe życie.
Ścianki działowe możemy panu dowolnie przesunąć, w zasadzie gdzie pan tylko zechce.
Mhm. Gówno, prawda. Mama zawsze mówiła, żeby uważać na takich cwaniaków. Agenci nieruchomości zawsze kłamią.
Są całkiem duże okna, ładny widok, no i jak pan widzi, sporo zieleni.
Nie no, ale firanki, firanki i tak trzeba. Mama by powiedziała, że mi będą zaglądać przez okno.
Z osiedla do centrum Jaworzna ma pan tylko pięć minut.
Mmm, spoko. Czyli mógłbym codziennie jeździć do mamusi na obiadki.
No i co pan myśli?
Mm, wie pan co, wstępnie fajnie. y, Muszę skonsultować to z żoną. Odezwę się.
Dobrze, do zobaczenia.
No cześć, mamo. Słuchaj, oglądałem takie fajne mieszkanie w Jaworznie.